Brutalne pobicia, dręczenie czy poniżanie to miał być chleb powszedni w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym w Łobżenicy.
Ja byłem świadkiem naocznym pobicia i traktowania chłopców w ten sposób, że musieli być rozebrani do naga i byli zamknięci w pokoju po prostu. Myślę, że po prostu oni byli niewygodni, bo przyjechali w czasie pandemii, ośrodek nie był na to przygotowany i dlatego też byli tak potraktowani.
Takich zdarzeń, zdaniem byłych wychowawców, było zdecydowanie więcej.
To były cały czas manipulacje, poniżanie, pobicia i przez cały czas przemoc, także za przyzwoleniem kadry i za jakby za tym wszystkim stała kadra kierownicza.
Zdaniem byłego już wychowawcy przyzwalać na pobicia, a nawet je zlecać miał wicedyrektor do spraw wychowawczych. Władze placówki kategorycznie temu zaprzeczają.
Nie my jesteśmy na grupie, nie my jesteśmy przy tych wychowankach, nie dyrekcja ustala, co dany wychowanek w danym momencie będzie robił, tylko jest to wszystko przy pomocy wychowawców realizowane na grupach.
I to zdaniem dyrektora wychowawcy powinni odpowiadać za realizację procesu resocjalizacji. W jego ocenie nie zawsze tak się działo. Wychowawców w obronę bierze pilskie starostwo, które sprawuje nadzór nad placówką.
Do tego ośrodka nie trafiają dzieci w nagrodę. Więc nawet jeżeli jest nauczyciel, zdarzają się takie sytuacje, że no jeden drugiego uderzy. Ale nigdy nie było to aprobowane, a działania wychowawców i dyrekcji zawsze były właściwe.
To, czy te działania były jednak właściwe, skontroluje prokuratura i policja.
Funkcjonariusze Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego Komendy Powiatowej Policji w Pile prowadzą postępowanie w sprawie kilku pobić wychowanków Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Łobżenicy. Sprawa jest wielowątkowa, a każdy wątek w ramach postępowania jest osobno rozstrzygany.
W ośrodku prowadzone były także kontrole z kuratorium oświaty. Po każdej z nich pojawiała się długa lista zaleceń.
Od pewnego czasu dostawaliśmy bardzo niepokojące sygnały dotyczące funkcjonowania Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Łobżenicy. Stwierdziliśmy, że jest potrzebna tam zdecydowana i radykalna zmiana.
Czy prowadzone kontrole i postępowania poprawią sytuację w placówce? Wiele będzie zależeć też od nowego dyrektora Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego, bo obecny złożył kilka dni temu wypowiedzenie.